Witajcie kochani, słuchajcie, wrzucam dla was bardzo ciekawy materiał, moim zdaniem bardzo ciekawy, ponieważ tak jak widzicie, tutaj jesteśmy na Pomorskiej Górze Piachu. Znaczy ja już teraz nie oczywiście, ale byliśmy na tej Pomorskiej Górze Piachu. No i tam mieliśmy okazję porównać tak naprawdę, jak właśnie C F K wjeżdża na nią, czy wjechała, czy nie, oraz porównanie do innych pojazdów właśnie, które też tam były. I nawet tej same marki różne, można powiedzieć modelowo, bo rocznikowo, niektóre dawały radę, niektóre nie. Sami zobaczcie, bo moim zdaniem bardzo ciekawy materiał. Napiszcie w komentarzu, dlaczego niektóre wjechały, a niektóre nie. Macie właśnie jakieś pomysły? Sami zobaczcie na materiale. No i co? No słuchajcie, zapraszam was do materiału, ale pamiętajcie zostawić suba i łapę w górę. Nie proszę was o to nigdy. A, czemu nie? Może tym razem zostawicie? Jak wam się podobają takie materiały, dawajcie cynka, będziemy wrzucać więcej. Rozpędzić ile się da tylko. No, mocno, mocno, panowie! Uuu! No raczej! <laughs> C F K wjechała, co z resztą? Jedzie Polaris, próbuje, próbuje, walczy! Walczy! Poddał się! Nie dał rady, a C F A bez puszczania powietrza. A co? <laughs> Macie wciągnąć? Wciągnąć się? Puszczanie powietrza. Dobra, kolega już tu zjechał, więc C M O to naprawdę ma moc, skoro bez puszczania powietrza potrafił wjechać. No, pralki nie dały rady. Zobaczymy co z resztą. Jedzie następna pralka na innej oponie, na Dingo. Zobaczymy. Pan Tomasz. Dalej, Tomciu. Leci, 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 leci. No. I zobaczmy, czy wjedzie. Walczy, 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 walczy. Poddał się. Nie dał rady. Nie dał rady, nie dał rady. Na razie tylko cewka wjechała, więc... <laughs> Teraz zaczną się zabawy, pewnie będą spuszczać powietrze, <laughs> żeby udowodnić, że Polaris też jedzie. Słuchajcie, kolejny sprzęt start się szykuje do wjechania na Pomorską Górę Piachu. Jest to Sportsman tysiąc S. Zmapowany lekko, zobaczymy, czy da radę na stagach. No, Pawełek, nie dałeś rady.
Nie da rady, ale byłem blisko.
Byłeś blisko, byłeś blisko, już niedużo brakowało. Zobaczymy tutaj, co zrobi teraz ten, te Polaris. Kto wjechał na górę? Powiedz.
No, Kowalski tylko.
<laughs> Ale, ale czym?
C F K.
<laughs> Spuść powietrze trochę.
Jedź, stój, to popróbujemy.
Nie wiedzie. Nie wiedzie, nie? Chociaż już niedużo. Jest! Jest, wjechał! No to gratuluję. Pierwszy Polaris, który wjechał. Nie widzę tu nic, kurwa. W życiu. Dobra, spróbujemy tym.
Brakuje mu, nie?
Za duże ciśnienie powietrza jest. Trzeba spuścić powietrze. Bo on ma na tyle masz powietrze, że on czuje, on tutaj odbija się praktycznie, nie? To sobie na flakach ładnie. A na dookoła sobie objechać to spokojnie.
Co, mówisz, żeby było mniej, to by wjechał?
Co? Odpuść tam, pierdol to. Szkoda,
Poczekaj, wyłącz go i zobaczymy, czy ten.
szkoda paska, Tomek. Dobra. Czekaj. No. Nie. <laughs> Dobra, Tomcio na Dingo teraz leci. Spuścił powietrze. Pierwsza próba nieudana. Zobaczymy, jak ci pójdzie. Uważaj.
Ale jakby mocy mu brakuje.
Mocy mu braknie.
Ej, on się nie wkręca na wysokie w ogóle.
Ej.
Na H, na H.
Ale mu braknie mocy, Łukasz. Słyszysz ten silnik? On nie ma ducha.
No. Bardzo słabo coś.
Tomek!
No Renia leci ładnie, na zidlach. Jedzie, jedzie, jedzie już, jedzie.
Jedzie, lekko.
Pięknie.
Ale tu ma uderzenie.
Pięknie, pięknie wjechała. Ale wjechał.
Anioł, masz wszystko luzem.
Dobra. Suzuki Jimny z napędem na tył. Dojechała do tego samego miejsca co pralka. I to tylko napęd na tył. Pięknie. Kontrolowany zjazd.
Chodź. No zrób jeszcze.
Zgas? Aha. <laughs> Ma czujnik przechyłu. <laughs> Dobra. Dobra, teraz jest następny zawodnik.
Cofnij jeszcze.
Następna pralka, tym razem dwa dwadzieścia jeden rocznik na stagach.
Stój.
Stój Paweł, bo on teraz będzie startował Kuba.
Dojechałem.
Dobra.
Na łysych oponach? To zrób zdjęcie za to.
Lecisz, możesz jechać.
Zabraknie mocy.
Wiedzie.
Jedzie. Teraz jedzie. Jedzie.
Nie, nie wiedzie już.
Jedzie.
Nie, nie ma szans.
No wiecie, za mało rozpędu ma i kopie się.
Kręć kołami.
Zabrakło mocy.
Kurwa, wycofać stamtąd to jest co robić.
Adam dzwoni, nie mogą trafić tutaj.
Inne opony? Może? Nie, tu nie ma, nie ma mocy w tym silniku. osiemdziesiąt koni to jest...
No dobra, jesteśmy na samej górze. Wszyscy dojechali, nawet Suzuki Jimny zapewne na tył potrafię tutaj wjechać.
Ech. Część ekipy niestety nie dojechała, czekając za nami na traku, z tego względu, że po drodze jest bardzo dużo poobalanych drzew. E, niestety, ale jakaś wichura musiała być konkretna i po prostu pościnała wszystko. No chłopaki teraz tutaj dyskusję, kto wjechał, dlaczego wjechał i w ogóle wjechał. Ważniejsze, że <laughs> C F K wjechała, a chłopaki nie wierzyli. I to bez puszczania ciśnienia. Z przodu mamy zero czterdzieści pięć, z tyłu zero, z przodu zero czterdzieści pięć, z tyłu zero czterdzieści, więc bez puszczenia powietrza, nawet pokażę, że nie było. Zobacz. No. A tutaj piesek lata, tylko że się nie skulał na dół, nie? Bo trochę będzie leciał. <laughs> Ale fajnie, fajny, fajny wyjazd, piękna pogoda, idealne warunki. Taki można jeździć. Piękne miejsce, sami zobaczcie.
Ja nie mam, mam
W sumie high. O, nara. <laughs> O, Mercunka. Dobra, którędy teraz tam, nie? Tak. Dobrze robią, no to. Ale ty, ale zapierdziela. Szybciej niż na kładach. Luzik, leć za nimi, leć od razu. Śmigaj.